Na premierę gier zaprasza partner odcinka, firma Alcatel One Touch, producent smartfona Alcatel One Touch Go Play.
Czujecie? Tak pachnie wiosna. Ale nie ta za oknem, choć i ta próbuje w tym roku przyjść nieco wcześniej. Chodzi mi raczej o prawdziwą wiosnę w branży gier, która z nową energią wkracza właśnie w kolejny, tym razem dużo bardziej emocjonujący rok. Pierwsze tego oznaki pojawią się w lutym. Najbliższe tygodnie spędzimy więc na rozruszaniu szarych komórek, zwiedzaniu USA, walce z kosmiczną zarazą, krwawej eksterminacji zombie i masakracji naszych kontrolerów. Ba, w tym miesiącu będziemy mogli nawet połupać kamienie, ale dość gadania, czas wszystko to pokazać. To nie kolejny mało znany RPG, a klasyczna karcianka.
Spellweavers throughout the realm of Vesperia are gathering strength for a conflict of epic proportion,
Co prawda o niej raczej również nie słyszeliście, ale to się zmieni. Szczególnie jeśli lubicie klimaty fantasy. Co jak co, ale darmowym e-kartonikom od Blizzarda przyda się porządna konkurencja.
where their courage, agility, focus, and magical powers will be put to the ultimate test.
Taka z ciekawym i bardziej rozbudowanym potencjałem taktycznym.
Play in story mode, compete in Spellweaver trials, join massive multiplayer events.
Myślicie pewnie, mamy 2016 rok, a tu gry z Commodore 64 reklamują. Najwyraźniej jednak coś w tej produkcji jest, skoro na tyle zaintrygowała ona twórców bestsellerowego Minecrafta, że postanowili zostać jej wydawcą. A że wygląda jak wygląda, cóż, takie czasy i tacy gracze, bo zainteresowanych tym zręcznościowym platformerem z pewnością nie zabraknie. Zauważyliście? W ostatnim czasie mocno obrodziło w japońskie RPG na peceta. Szkoda tylko, że studia przypominają sobie o tej platformie tak bardzo po czasie. Ten tytuł na przykład pierwotnie na konsolach pojawił się w 2003 roku, a od publikacji jego ulepszonej reedycji na PlayStation 3 minęły już 3 lata.
We shall meet again.
Byliśmy już królami szos w zachodniej Europie, Skandynawii, a nawet na naszym rodzimym polskim podwórku. Wypadałoby chyba w końcu zasiąść za kółkiem najbardziej kultowych amerykańskich 18-kołowych potworów. Okazja właśnie się nadarza, bo oto na półki sklepowe wjeżdża amerykańska odsłona Truck Simulator.
Though we have acquired new weaponry and operatives,
Choć w poprzedniej odsłonie tej znakomitej serii turowych strategii obcy dostali potężnego łupnia, nie przeszkodziło im to wleźć z buciorami do naszego świata.
the battlefield is more dangerous.
Jak zwykle wystarczyło trochę pościemniać i rzucić ludzkości parę technologicznych ochłapów.
The enemy has grown far more deadly.
Teraz w zamian szykuje się nam Armagedon. Jacy byliby jednak z nas dowódcy, gdybyśmy nie potrafili ich powstrzymać.
You must rebuild the XCOM project, expose the aliens' true agenda, and renew humanity's will to fight.
Jedno jest pewne, łatwo to już było. Samochodowa piłka nożna, w której szalone wyskoki w powietrze i jeżdżenie po ścianach są na porządku dziennym, szturmem podbiła PlayStation 4 i pecety. Z lekkim poślizgiem przyszedł wreszcie czas na nowego Xboxa. Jak widać, fani tej konsoli też mogą liczyć na kilka ikonicznych dodatków. Zimna wojna, walka wywiadów i niemal bondowska historia o zaangażowaniu rosyjskiego zabójcy przez CIA celem wykrycia spisku mogącego zagrozić całej ludzkości. Oj, długą drogę przeszła ta produkcja od planowanej trzeciej odsłony całkiem udanego Dead to Spies. Niestety czas odcisnął już na niej swoje piętno. Prawda, trochę to wszystko sztywne, ale jeśli historia będzie ciekawa, to czemu nie dać jej szansy? Choć styczniowa odsłona Kronik Asasynów wypadła dość blado, rewolucyjna Rosja z trzeciej części może przynieść tej serii odpowiedni zastrzyk adrenaliny. Przynajmniej wciąż mamy taką nadzieję.
You cannot know the fire that burns for redemption.
Nadal nie macie dość żywych trupów? W tym niby prostym dodatku znajdziecie ich więcej niż w całej dotychczasowej grze. Oczywiście oprócz hord zombiaków dostaniemy tu też odpowiedni pakiet nowych, śmiercionośnych zabawek, ogromne lokacje i zmyślny pojazd służący nie tylko do ich przemierzania, ale i krwistej rozwałki wałęsających się truposzy. Na ratunek tych, którzy nie gustują w przemocy, przekładając nad nią sprawność palcy i szarych komórek, spieszy już sympatyczny włóczkowy ludek. Jani, bo tak ma na imię ten nietypowy bohater, przetestuje twoją pomysłowość podczas wędrówki przez cudownie przedstawiony świat. Czy tytuł ten okaże się czarnym koniem lutego? Przekonamy się niebawem.
No, Henry.
Za tym tytułem nie stoi ani żaden z wielkich branżowych molochów, ani kasa
So, last night.
You know we shouldn't talk about it.
liczona w miliony.
Please, stop.
Mimo to nie sposób przejść obok niego
I don't give a shit.
Please.
obojętnie. A wydawałoby się, że opowieść o strażniku leśnym wypatrującym ewentualnych pożarów nikogo nie porwie.
Fine. I don't think we're safe. This job is not safe.
Atmosfera gęstnieje tu jednak z każdą minutą, zwiastując
Be dramatic.
Do people die out here?
jakąś grubszą sprawę.
People die getting out of the shower.
You know what I mean. As a lookout.
Look, why are we even here?
To make sure the damn wilderness doesn't burn down.
No. Our job is to be here when that happens. Henry, there are some things you can't.
Niech nie zwiedzie was barwna, kreskówkowa grafika. Pod postacią klasycznej przygodówki point and click kryje się bowiem tu rasowa gra detektywistyczna i to oparta na motywach powieści Agaty Christie. Intryga będzie tu więc odpowiednio zagmatwana. Wszak postać Herkulesa Poirot, detektywa o błyskotliwym umyśle, zobowiązuje. Można kręcić nosem, ale popularności tej serii chyba nie da się zaprzeczyć. Dla niewtajemniczonych będzie to więc zapewne kolejna słaba produkcja. Fani Naruto jednak lepszego prezentu wymarzyć sobie chyba nie mogli. Kochacie horrory? Myślicie, że wszystko już widzieliście i nic nie jest w stanie was przerazić? Cóż, ta polska produkcja udowodni, jak bardzo się mylicie. Lepiej więc grajcie przy włączonym świetle.
There's a crack
Co prawda to jedynie DLC i to do tego drugie, ale do świetnego Pillars of Eternity, a to samo w sobie wystarczy za rekomendację.
sprouts the rhythm of a pounding hammer. It swallows castles and cities.
Wszak to jeden z najlepszych ubiegłorocznych RPGów.
Then it swallows us. In the darkness, the hammering becomes something else. The drumbeat of an army. And then I see their faces. And when I wake, I am shaking.
Cyfrowe planszówki nie należą do szczególnie popularnego gatunku, a jednak o tej produkcji nie mogliśmy nie wspomnieć. Jakby nie patrzeć, talizman, czyli magia i miecz, ma u nas swoich zagorzałych fanów. A Herezja Horusa to jeden z bardziej emocjonujących epizodów w bujnej historii Warhammera 40 000.
Przygodowa seria The Walking Dead była odkryciem 2012 roku. Przez 4 lata sporo się jednak zmieniło i gracze zamiast starej, oklepanej formuły chcieliby pewnie dostać coś bardziej świeżego. Niestety, pod tym względem Michonne rewolucji raczej nie przyniesie.
Not everyone deserves saving.
Żeby nie znać tej kultowej serii bijatyk, trzeba by ostatnie 20 lat spędzić z dala od cywilizacji, w jakiejś nepalskiej wiosce bądź zabitej dachami syberyjskiej pustelni. Jako że nie zakładamy, by ktoś z Was wrócił właśnie z takiego wygnania, poprzestaniemy na ultrakrótkim podsumowaniu. Rozgrzewajcie palce, szykujcie kontrolery. Nadchodzi nowy, jeszcze lepszy Street Fighter. Na poletku klonów Diablo niełatwo się wyróżnić. Jako duchowy spadkobierca niezłego Titan Questa Grim Dawn, już na starcie cieszył się jednak sporym kredytem zaufania. Miło wiedzieć, że nie został on roztrwoniony. Ba, w jednej z zeszłorocznych zapowiedzi chwaliliśmy tę grę na łamach benchmarka. Teraz w końcu doczekała się ona oficjalnej premiery, o ile oczywiście znów nie zaliczy poślizgu. Takiej odsłony Far Cry'a nie spodziewał się chyba nikt. Skok o 12 tysięcy lat w tył do zamierzchłej prehistorii przynosi jednak arcyciekawe możliwości. Polowania na mamuty, oswajanie bestii pokroju tygrysów szablozębnych i bezpardonowa walka o ogień. Jednym słowem, na nudę w tym otwartym, dzikim świecie narzekać z pewnością nie będziemy.
Shanchi takar aish ulguan.
Sam widok bohaterów tej gry wystarczy, by banan pojawił się na twarzy. Nawet największe marudy nie są w stanie się opanować. Tak to już jest, gdy do jednego wora wsadzimy odwieczny konflikt roślin z zombiakami i szaloną strzelaninę parodującą Call of Duty. Szalona to zresztą mało powiedziane. Tu wszystko jest absurdalne, od projektu postaci i wykorzystywany arsenał po wielobarwne lokacje. Ale może dlatego tak fajnie się w to gra.
Zombies, Cactus versus Cone, Purple Dude versus Goth Blossom versus Sasquatch versus Corn versus Science Man versus Time Travel?
No i proszę, znów udało nam się skończyć przegląd premier z niezłym przytupem. Jak podoba Wam się lista nowości? Całkiem sporo hitów. A to przecież dopiero rozgrzewka, bo marzec zapowiada się równie wybuchowo. The Division, Hitman już leżą w koszyku wielkanocnego zajączka, który w tym roku przyjdzie nieco wcześniej. Miejmy tylko nadzieję, że nikt z tej dwójki nas nie zawiedzie. A na razie mówimy Wam do zobaczenia w kolejnych niepowtarzalnych premierach miesiąca.
Za obejrzenie premier gier dziękuję partner odcinka, firma Alcatel One Touch, producent smartfona Alcatel One Touch Go Play.